Klaudia Sedlaczek-Hebda, witam Państwa we wtorek, szesnastego lipca i zapraszam na najnowsze wiadomości. Rozpoczynamy Jawor Express. Absolwenci szkół mogą już dokonać wglądu do arkuszy egzaminacyjnych w budynku Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej i w Atelier Kultury.
Nie zdali czy dokumentują wyniki? Absolwenci stają w kolejkach po wgląd do arkuszy egzaminacyjnych w budynku O K E i Atelier Kultury już od dziewiątego lipca. Egzaminy mają to do siebie, że często zbierają żniwo wśród osób do nich nieprzygotowanych. Nie inaczej jest z egzaminem maturalnym czy egzaminem ósmoklasisty. Jednak czy wykonują go wyłącznie osoby, którym o włos się nie udało? Okazuje się, że często po wgląd do arkuszy zgłaszają się osoby, które zdały. Jak podaje dyrektor O K E w Jaworznie, pan Robert Wanic, wielu absolwentów korzystających z tej możliwości ukończyło egzamin z pozytywną oceną. W ich wypadku wgląd jest podyktowany chęcią sporządzenia notatek.
Osoby, które przychodzą na wgląd, chcą sobie zobaczyć swoją pracę, więc my sugerujemy zrobienie notatek lub wykonanie zdjęć po to, żeby udokumentować swoją pracę dokładnie. I po powrocie do domu można przeanalizować dokładnie to, co zdający napisał z zasadami oceniania. Jeżeli jakiekolwiek są wątpliwości co do oceny, zdający ma dwa dni robocze od terminu wglądu na złożenie wniosku o weryfikację sumy punktów, w których podaje zadania, co do których ma wątpliwość i uzasadnienie swojej, swojego wniosku. Wniosek trafia do Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Wtedy inny egzaminator niż ten, który oceniał pierwotnie, otrzymuje tą pracę i analizując zgłoszenie zdającego, czyli analizując te zadania, które on zgłosił, jeszcze raz one są sprawdzane. I w wypadku, kiedy następuje zmiana wyniku egzaminu, no to zdający ma prawo otrzymać wyższy, znaczy otrzymuje wyższy wynik, wtedy wymieniamy świadectwo, a osoba, która nie miała świadectwa maturalnego, a otrzyma ten punkt czy dwa, wtedy dostaje nowy dokument. Z wglądu zdający ma prawo skorzystać w ciągu pół roku od publikacji wyników, czyli jest sześć miesięcy na złożenie wniosku o wgląd. Są osoby, które chcą jak najszybciej zobaczyć swoją pracę, ale są osoby, które na przykład są o, o, w tym momencie na wyjeździe i proszą o termin wglądu już na sierpień lub nawet na wrzesień. Więc to są osoby, które nieraz bardzo przy-, przychodzą e, zobaczyć swoją pracę bardziej z ciekawości niż e, w sprawie kwestionowania wyniku tego egzaminu.
Zdarzają się jednak osoby, które wyniki negatywne otrzymały z dwóch przedmiotów obowiązkowych. Taki stan rzeczy sprawia, że absolwent musi napisać egzamin maturalny w kolejnym roku.
Po co więc takie osoby dokonują wglądu? W przypadku, gdy poskutkuje on znalezieniem brakującego punktu w arkuszu jednego z niezdanych przedmiotów, to stawia absolwenta w nieco innej sytuacji.
Od momentu opublikowania wyników, czyli w, obecnie to był dziewiątego lipca, zdający ma prawo za-, zobaczyć swoją pracę egzaminacyjną lub pracę egzaminacyjne. Składa wniosek do, o wgląd do Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. W tym roku sposób złożenia wniosków jest bardzo uproszczony, ponieważ tam, gdzie widział wyniki w zintegrowanym interfejsie użytkownika, może złożyć równocześnie wniosek o wgląd do swojej pracy, czyli jego czynności formalne są zminimalizowane. Intencje są różne, bo są osoby, które na przykład wglądają nawet do sześciu czy siedmiu swoich prac egzaminacyjnych z siedmiu przedmiotów. I tutaj te osoby raczej nie szukają punktów, tylko chcą sobie udokumentować swoją pracę. Natomiast są osoby, którym nie wyszło na przykład na egzaminie. No i dla nich to jest bardzo ważna rzecz, żeby przejrzeć, czy wszystkie punkty, czy wszystkie rzeczy są ocenione.
Warto zaznaczyć, że osoby z problemami zdrowotnymi czy niepełnosprawnościami mogą uzyskać wgląd w budynku swojej szkoły.
Wykonawca nowego przystanku kolejowego Sosnowiec-Jęzor, zlokalizowanego przy węźle S jeden, będzie prowadził prace budowlane, które wyłączą z ruchu odcinek ulicy Orląt Lwowskich. Kierowcy jadący z Jaworzna do Katowic czy Mysłowic muszą jechać odcinkiem trasy S jeden w kierunku Częstochowy i jechać przez Sosnowiec. Utrudnienia potrwają do dziewiętnastego lipca w godzinach od dwudziestej trzeciej do czwartej rano.
Uwaga kierowcy! Utrudnienia w ruchu drogowym. W związku z prowadzonymi pracami i budową przystanku kolejowego Sosnowiec-Jęzor będą występować utrudnienia w ruchu.
Wykonawca nowego przystanku kolejowego Sosnowiec-Jęzor, zlokalizowanego przy węźle S jeden, będzie prowadził prace budowlane, które wyłączą z ruchu odcinek ulicy Orląt Lwowskich. Kierowcy jadący z Jaworzna do Katowic czy Mysłowic muszą jechać odcinkiem trasy S jeden w kierunku Częstochowy i jechać przez Sosnowiec. Utrudnienia potrwają do dziewiętnastego lipca w godzinach od dwudziestej trzeciej do czwartej nad ranem. Objazd będzie dotyczył pojazdów jadących od strony Jaworzna w kierunku Katowic, Sosnowca, Krakowa i Cieszyna. Będzie też utrudnieniem dla kierowców poruszających się do Mysłowic. Jadąc w tych kierunkach należy skierować się na trasę S jeden aż do węzła Porąbka i tam nawrócić się lub kierować na drogę S osiemdziesiąt sześć przez Sosnowiec. Wyłączony z ruchu będzie odcinek ulicy Orląt Lwowskich w kierunku Mysłowic. Zamknięcie ulicy w kierunku do Jaworzna będzie odbywać się tylko na jednym pasie. Jeden pas pozostanie przejezdny. Zamknięcie fragmentu ulicy Orląt Lwowskich na Sosnowieckim Jęzorze ma związek z trwającą budową przystanku kolejowego Sosnowiec-Jęzor Południowy. Przystanek powstaje na nasypie między ulicą Orląt Lwowskich D K siedemdziesiąt dziewięć a trasą S jeden. Inwestycja ma być ukończona w czwartym kwartale tego roku.
Kradzioną lawetą wbił się w witrynę sklepu rowerowego i ukradł cztery rowery. Mężczyznę zatrzymała już policja.
W ubiegłym tygodniu w godzinach nocnych siódmego na ósmego lipca w spokojnym zazwyczaj Jaworznie doszło do zdarzenia, które mieszkańcy będą wspominać przez długie lata. Pewien sprytny złodziej postanowił zastosować nietypową metodę kradzieży, która z pewnością wpisze się w kroniki miejskich anegdot. Uzbrojony w skradzioną lawetę postanowił wjechać prosto w witrynę sklepu rowerowego i, jak można się domyślić, ukraść rowery. Bo jak przecież kraść, to z fasonem. Scena wyglądała niczym z filmu akcji klasy B. Kierowca lawety dwa razy z pełnym impetem wjechał w ścianę sklepu M K Bike, gdzie znajdowało się okno. Jednak zamiast ukraść cokolwiek, co mógłby przewieźć lawetą, złodziej zdecydował się na jednoślad, a dokładniej cztery sztuki rowerów górskich, w tym dwa elektryczne. Może to była próba przetestowania nowej metody transportu, a może po prostu chciał poczuć wiatr we włosach. To pozostanie tajemnicą, którą być może rozwiąże psycholog sądowy. Mężczyzna dokonał też włamania do firmy budowlanej, przywłaszczył sobie elektronarzędzia, a podczas swoich manewrów lawetą uszkodził aż dziesięć samochodów. Zdarzenie w sklepie rowerowym zgłosił mieszkaniec pobliskich bloków. Kiedy sprzedawcy dotarli na miejsce, nie mogli uwierzyć, że w ich sklepie znajduje się wielka dziura w ścianie. W tym wypadku straty, które poniósł sklep, są dość duże. Właściciela sklepu czeka naprawa całej ściany i okna.
Było to dość ciekawe, ponieważ w godzinie dwudziestej, zaraz przed dwunastą w niedzielę, czyli w zasadzie jeszcze no nie taka godzina typowo nocna do spania, kolega z pracy zadzwonił do mnie, że, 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 że no, nastąpiło włamanie. Na początku nie dowierzałem, ale e, wszedłem sobie po prostu w telefon i dostawałem również informacje od kolegów, którzy po prostu przychodzili, że czy coś się stało, bo mamy dziurę w ścianie, także to było dość takie nietypowe i zaskakujące. No po przyjechaniu na miejsce zdarzenia, no nie dowierzając po prostu, że takie coś miało miejsce, e, po obejrzeniu monitoringu e, no dostrzegliśmy, że pewien mężczyzna samemu postanowił tyłem lawety dwa razy dobić do filaru, w którym były dwa okna. No i filar wypadł. Postanowił ukraść cztery rowery. Te straty są no, dosyć duże, ponieważ no, były to cztery rowery typowo górskie, e, dwa elektryczne. E, także no, straty są duże, nie jestem w stanie powiedzieć e, co do złotówki, jak, jak, to, jak to wyszło. No ale oprócz kradzieży rowerów, no cała ściana jest do, do, do remontu, także no nie, dość nieciekawie bym powiedział. Pierwsze zgłoszenie o odzyskaniu rowerów dostaliśmy od policji aż już po dziesięciu godzinach, także dość szybko, bo w zasadzie zaczęliśmy, zabezpieczyliśmy tylko sobie ścianę tak, żeby po prostu przetrwała noc. E, następnego dnia no, zaczęliśmy tutaj już pracę e, i dostaliśmy pierwszą wiadomość, że Sprawca został znaleziony, rowery również, także troszkę odetchnęliśmy, no ale niemało pracy nas czeka dalej z tą ścianą i z dosyć dużym zniszczeniem mienia.
Mężczyzna dokonał kradzieży i uszkodzeń na łączną sumę ponad dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Policji udało się odzyskać rowery już w około dziesięciu godzinach i część elektronarzędzi oraz ustalić trasę, którą wykonał mężczyzna. Sprawca to pięćdziesięciolatek, a lawetę ukradł z firmy, w której kiedyś pracował. Na wniosek śledczych i prokuratora jaworznicki sąd tymczasowo aresztował go na trzy miesiące. Postanowiono mu łącznie czternaście zarzutów. Za popełnione przestępstwa grozi mu kara do dziesięciu lat więzienia.
Na włączeniu komercyjnych projektów do programu Copernicus już korzystają polskie firmy. Jeszcze w tym roku na orbitę trafi największy polski układ optyczny Eagle Eye.
Program o nazwie Copernicus to jest program realizowany we współpracy pomiędzy Unią Europejską, Komisją Europejską, a Europejską Agencją Kosmiczną. Jest to flagowy program rozwoju technologii obserwacji Ziemi w Europie i na świecie. Niewiele osób o tym wie, że to jest też jeden z największych programów technologicznych, jaki kiedykolwiek został zrealizowany w Unii Europejskiej. Na przykład dzisiaj, kiedy dostajemy alerty o jakości powietrza, o złej jakości powietrza zazwyczaj, to dane, które spływają do naszych telefonów, pochodzą z satelitów Sentinel, które wybudowane są w ramach tego programu. Jest dzisiaj w agendzie klimatycznej bardzo ważnym tematem kwestia wylesiania lasów, które powodują destabilizację klimatu. Dzisiaj w zasadzie najważniejszym systemem, który dostarcza nam dane dotyczące tego, czy nasze lasy są chronione, czy też są wylesiane, jest właśnie system Copernicus. Proszę sobie wyobrazić, że na orbicie dzisiaj krąży satelita o nazwie Sentinel dwa, który mapuje każdy kilometr kwadratowy globu co pięć dni z rozdzielczością dziesięciu metrów. Jesteśmy w takim bardzo ciekawym momencie z punktu widzenia technologii, ponieważ Europa jest niezaprzeczalnym liderem tego sektora właśnie poprzez realizację takiego publicznego programu. Natomiast pojawiło się wiele różnych nowych koncepcji, które pozwalają wejść na rynek firmy z sektora komercyjnego, które budują własne satelity za własne środki inwestycyjne i oferują dane klientom na, na rynku zbytu. I jest to bardzo ciekawy moment, ponieważ część z tych danych uzupełnia dane z programu Copernicus, dlatego dla takich organizacji jak E S A, jak Europejska, jak Komisja Europejska, jest bardzo interesujące pozyskanie tych danych dla użytkowników naszego sektora. A dla podmiotów, które budują te systemy komercyjnie, które wykorzystują te systemy komercyjnie, to jest kolejny rynek zbytu. W Polsce Istnieje wiele firm, które zajmują się wykorzystywaniem tych danych, ale też rodzą się firmy, które budują systemy obserwacji Ziemi. I już niedługo będziemy wynosili na orbitę, Polska będzie wynosić na orbitę satelitę Eagle Eye, który dostarczy nowego rodzaju dane i stworzy nowe możliwości rozwoju tego sektora. Satelita taki jak Eagle Eye nie jest dzisiaj częścią programu Copernicus, ale kierunki rozwojowe tego programu, kierunki, które chce nakreślić E S A i Komisja Europejska, mają na celu włączanie tego typu komercyjnych systemów, tego typu narodowych systemów do większego globalnego systemu po to, żeby służyły nie tylko w Polsce i polskim użytkownikom, ale również użytkownikom w skali globalnej.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jawor Ekspresu. Dziękujemy Państwu za uwagę i do zobaczenia już jutro.